Witam, witam! Ja jestem LameQ i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić takiego przyjaznego, fajnego super gaścika w Minecrafcie. And co? No my już zaczynajmy. A więc tak. Najpierw musicie zbudować sobie taką podstawę pięć na pięć. Mamy. No, jest git. Budujemy. I tutaj stawiamy to. Tak, tak, tak. I teraz musimy sobie y, obudować to takim cienkim szkłem. Cienkie szkło musimy mi wziąć. I on w ogóle do nas nie będzie strzelał i nie be-, czasami może się odwrócić, ale on będzie tak... I może zrobić taką minę, jakby się wkurzył, jak będziemy na survivalu. A on do nas nie strzeli, on nas nie zabije, bo on będzie tutaj uwięziony. A więc tak, budujemy tutaj, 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 tutaj. Boże. No przypomnę tylko, że warto subskrybować, bo odcinki codziennie o jedenastej trzydzieści, a także live'y są codziennie. Możecie też wysłać na serwer na Discordzie oraz grupę na Facebooku wasze gasty, które zrobicie tutaj, bo im można robić różne jakieś minki i tak dalej. I tak dalej. Bierzemy tutaj, robimy tro-, tory. Bierzemy. O. Tutaj musimy zasilić. Bierzemy te. O. I stawiamy tutaj bloczek kobla. To jakby co nie zawsze wam będzie wychodziło, ale mam nadzieję, że nam się to wyjdzie za pierwszym razem. Byłoby fajnie. Boże, nie w ten sposób. Dobra, stawiamy sobie wagonik. Respimy koło tego slajma. Znaczy jasta, Boże Święty. Niszczymy, on sobie jedzie i nam tutaj wpada. My sobie możemy już to zniszczyć wszystko. Ten torek też sobie zniszczymy, żeby go nie było widać. O Boże, on tak trochę słabo wjechał. Czekajcie, spróbujemy go przesunąć.
Przesuwamy go jakoś? Nie. Poczekajcie, widzowie. Kurczę, no przesuń się. Czekajcie, my go zabijemy i zrobimy to jeszcze raz. Przykro mi, ale nie chcemy takich bugów, co nie? Coś się nam bugowało tak w ten sposób. A, bo my to z, ze złej strony zrobiliśmy, czy nie? Nie, no dobrze to zrobiliśmy. Czekajcie, jeden bloczek dalej. Musimy stąd wylecieć. Robimy sobie dwa bloczki tutaj na game modzie. Nie, to właśnie, o dobra, musimy to przesunąć jedną kratkę. Mm, no. E, robimy sobie tak znowu. Znowu tak. Tak ja robię zawsze, żeby nam na wszelki wypadek nie wypadł. Bo jakby nam wypadł, to by było słabo. Bierzemy, stawiamy tory. Coś tak czuję, że zrobiliśmy w złą stronę tę klatkę, ale to nie ma znaczenia. Bierzemy sobie to, stawiamy wagonik, respimy tu gasta, niszczymy. On sobie jedzie tutaj do naszej klatki. Czekajcie, to po prostu tutaj tą jedną kratkę to przesuniemy. O nie, czyżby się popsuło? Czyżbyśmy... A nie, to teraz to popsuliśmy chyba, niż to naprawić bardziej. Dobra, to możemy to jeszcze poprawić. No to wiecie, w inną stronę to róbcie, co nie? Nie róbcie to... Róbcie to tak, żeby tory się dobrze zgadzały. No już trudno, tak zostanie. Może zrobimy zaraz kolejnego gaścika. I wiecie, możemy mu, dajmy na to coś tutaj dobudować. O. O. Czekajcie, weźmy coś innego. Weźmy to. Dajmy na to, zróbmy mu nos. No. Teraz nasz gaścik ma nos. No szkoda, że tutaj nie ma, ale już trudno. Znaczy szkoda, że tutaj już widać to, ale już trudno, nic na to nie poradzimy. Budujemy sobie tutaj jedno. Budujemy mu gasta gamera.
Ghast Gamer. Mamy tutaj gasta. O nie, jak... Dobra, musimy jedną kratkę przesunąć w górę. Dobra, i mamy tutaj równo już Ghast Gamer. Czekajcie, w którą stronę? O, dobra, to w tą stronę teraz będziemy robili yy, tego gasta, tak jak wcześniej. Widzicie, tutaj nam wyszedł, tutaj nam wyszedł. No i mamy fajnego gasta, co nie? No to zrobimy go jeszcze raz, poczekajcie. Wy teraz będziecie mieli yy, timelapsa. Dobra, tutaj w przeciwieństwie do tego po prostu zrobiłem jedną kratkę za daleko i powinienem zrobić to tam i wtedy by wyszło to dobrze, ale wiecie już jak to zrobić i chyba nie muszę wam trzeci raz. Tutaj, tutaj wyszło to chyba najlepiej, poczekajcie. Wy-, zrobię mu nos, zrobię mu słuchawki, będziemy mieli drugiego gasta fajnego, fajniutkiego gaścika, słuchajcie. Dobra, udało się. Bierzemy tutaj. O, bierzemy. No i co, mamy takiego gaścika. Widzicie, jak ładnie, jak pięknie, jak super. No, a więc już wam w sumie pokazałem chyba, jak robić te gasty. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Ja byłem LameQ, dzięki bardzo za oglądanie. No i co? E, filmy codziennie o piętnastej trzydzieści. E, daj suba, łapkę, serio, będzie mi miło. Też live codziennie. A więc no, yy, chcę wam jeszcze w sumie to pokazać na survivalu.
O Boże, tutaj są creepery. E, widzicie, ten ghast do nas nie strzela, ponieważ jest uwięziony. O, o nie, jak to źle zabrzmiało. Ale widzicie, ghast do nas nie strzela, za to potwory do nas strzelają. Ej, oni mu... Bi Ktoś... Szkielet strzelił mu w nos! A więc no, zapraszam do wysyłania swoich ghastów na mm, grupę na Facebooku i Discorda. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i co? Pa, pa, jo, pa.